Siemano, z tej strony Szadek, witam Was na kanale SZADEK NEWS, tak dokładnie, i witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem dla Was mam przygotowane standardowo 3 newsy. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków, zostawcie łapeczkę w górę oraz zostawcie subika tam na dole, żeby żaden z Was nie ominął żadnego materiału. No i co? Mam dla Was przygotowaną niespodziankę. Jeżeli wbijecie 300 subskrypcji właśnie na tym kanale, a brakuje 31 subów do końca, to zrobimy miesiąc daily newsów i myślę, że to jest bardzo ciekawy pomysł, ale tylko jak wbijecie 300 subów. Także zapraszam do subskrybowania i tylko wszystko zależy od Was, czy chcecie miesiąc daily. Dobra, słuchajcie, to już przechodząc do newsów, przejdźmy do pierwszego, jakim jest wielki sukces Gigabuły. Jak wiecie, Isamu ostatnio stworzył swojego własnego food trucka, do współpracy też dołączył Nitro i po prostu panowie odnieśli wielki sukces. Wiele osób przyszło na w ogóle otwarcie spróbowania burgera, zarówno jak i zapiekanki. I powiem Wam szczerze, naprawdę dużo było, masa było też osób i też przyjechał m.in. na otwarcie Mister Krycha, który spróbował Giga Śmierdziela, czyli tego burgera, no i w ogóle zapiekanki, chyba się nazywa Giga Kaban, jak pamiętam. No i kurczę, fajnie, fajnie się naprawdę przyjęło, fajny w ogóle biznes rozkręcił Isamu i po prostu nie przedłużając, po prostu życzę dalej powodzenia w rozwoju, no bo naprawdę to się fajnie rozwija mimo wszystko. I napiszcie też w komentarzach, czy byście chcieli w ogóle spróbować takiego burgera mimo wszystko, czy takiej zapiekanki. Ja osobiście bym spróbował, no ale no wiecie, no do Środy Wielkopolskiej trochę daleko, ale podobno mają być też food trucki w różnych dużych miastach. No ale no ja nie mieszkam w jakimś dużym mieście, więc wiecie, no raczej trochę będzie daleko. No, także to tyle z pierwszego newsa. Po prostu życzę dalej powodzenia w rozwoju tej gigabuły, tego food trucka całego. Dobra, słuchajcie, do drugiego newsa przejdźmy, jakim jest, że Elon Musk wykupił trenera, chciałem powiedzieć, wykupił Twittera. Tak, no trochę się głośno robiło o Elonie Musku. No ale no chłop ma głowę do tych biznesów wszystkich, no i co, słuchajcie, przyszedł sobie taki Elon Musk, nie? I powiedział, ja chcę sobie kupić Twittera, no i kupił sobie tego Twittera, nie? No ale też został trochę, dostał wiele hejtów, ale jego tweety mają po 500 tysięcy lajków, po 600 tysięcy, także naprawdę no jest bardzo medialną osobą, jeśli chodzi o Twittera. No i wykupił, no to też tutaj wielki szum zrobił o tym i jest też wiele osób, którzy reagują na to pozytywnie, niektórzy negatywnie. Dla mnie jest to w zasadzie obojętne w sumie, bo ja mało korzystam z Twittera, mimo wszystko.
No ale po prostu Elon Musk powiedział, mimo to, że ludzie go hejtują, to i tak po prostu zostaną tu ludzie, bo tutaj jest wolność słowa. Na Twitterze można wszystko, słuchajcie, napisać. W niektórych mediach społecznościowych no musimy się trochę hamować, ale mimo wszystko naprawdę, naprawdę można... Dalej będzie panował wolność słowa, jak to mówił Elon Musk. No i moja opinia na temat tego jest po prostu, tak jak powiedziałem, obojętna. Mi to jest po prostu obojętne, bo i tak mało korzystam z Twittera. Nie chcę się rozwijać też na ten temat, to tylko taka ciekawostka odnośnie tego. Napiszcie w komentarzach, co po prostu o tym sądzicie, może macie własną opinię na ten temat. Chętnie poczytam komentarze. Dobra, przejdźmy do ostatniego newsa, jakim jest, że grube dymy na face to face Fame MMA, jak i na Cage'u. Jak wiecie, Cage był z Gimperem i Laluną ostatni i face to face była Moniki Kociek z Fagatą i też właśnie Laluny i Sheeya, czyli dziewczyny Gimpera. No i właśnie przejdźmy może do tego Cage'a, właśnie tam, tak jak mówiłem, wystąpił Gimper i Laluna. No i tam trochę się zrobiło dymów, ponieważ Gimper zadał tylko pytanie, czy ma założoną szczękę Laluna, tak? No i to tak wyglądało, bo ja tak samo tak myślałem, bo że ona ma po prostu szczękę założoną, nie? No i on zadał to pytanie, a ona się oburzyła o to i wylała szklankę. No i tam wyzwała go od frajerów i tak dalej, i tak dalej. No po prostu dziwna sytuacja, bo nie wiem, kogoś się pytasz, czy masz szczękę założoną i o to się obrażać. No ogółem Laluna jest bardzo obrażającą osobą, po prostu co tylko powiesz, to obraża się i tak dalej, i tak dalej. No to chyba widać, nie? Tak samo jak było na face to face, gdzie właśnie tam Sheeya pocisnęła właśnie, że masz faceta bez ja i tak dalej, w związku i tak dalej. No i po prostu, że tylko wyzywał inne osoby kiedyś w internecie i przez to się wieszały i tak dalej, i tak dalej, popełniały samobójstwa. No i powiedziała właśnie Laluna ostatnio, że żeby twoje dziecko tak samo się powiesiło. No i trochę czuję z nich trochę hipokryzm, trochę taki, no bo nie wiem, no dla mnie ogółem no nie spodobała mi się ta osoba, na pewno teraz jest barwną osobą Fame MMA, bo robi dymy i tak dalej, ale jest dużo hejtowana, bo powiedziała, że jest sobą. No i super, że jest sobą, tak, ale czasami w niektórych rzeczach przesadza i czasami naprawdę, wiecie, coś powiesz głupiego, a ona naprawdę się rzuci na ciebie, czy coś wyleje na ciebie szklankę wody i tak dalej. No takie trochę dziwne to było moim zdaniem. Ogółem ja nie przepadam za tą osobą, bardzo, nie wiem, po prostu nie polubiłem jej osobiście. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym. Za takie cwaniactwo ja chcę, żeby Sheeya ją ubiła, dlatego kibicuję Sheeyi w tej walce. Nie wiem jak wy, napiszcie też, co w ogóle sądzicie o tej całej sytuacji, no też nie wiadomo, czy Sheeya wyjdzie do tej walki, bo właśnie ma coś z tym palcem, coś na treningu właśnie zrobiła, nie wiem dokładnie, co tam się stało. No i tam powiedziała, że teraz jak się dowiedziałam, z kim ty teraz jesteś w związku i tak dalej, to nie dam ci szansy następnej walki, jakim ona jest, żeby w ogóle dawać komuś szansy. Nigdy nie wygrała, w ogóle porównywała się do McGregora, nie wiem, o co w ogóle jej chodzi, nie? Po prostu no tam dziwne rzeczy się odwalały, no ale za to przy na przykład Monice Kociołek i Fagacie była totalna stypa. No po prostu nagle, wiecie, nagle Monika Kociołek na gali powiedziała, że chętnie rozwali jej łeb i tak dalej. Niektóre były szpilki wbijane na tych ich Instagramach, a tutaj wielka stypa i nagle, wiecie, uśmiechają się do siebie, normalnie rozmawiają. No trochę to jest dziwne. No ale nie wiem, no dla mnie osobiście ta walka Laluny i Sheeyi jest ciekawa niż właśnie Moniki Kociołek i Fagaty. Napiszcie też właśnie, na którą walkę najbardziej czekacie. No i co, słuchajcie, to jest taki szybki odcinek z newsów. Mam nadzieję, że wam się podobał, takie szybkie 3 newsy. Zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście subskrybujcie, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Też możecie się odnieść do wszystkich trzech newsów, co sądzicie. Wiem, że za dużo już po prostu gadam, co sądzicie. Po prostu dodajcie jakiś komentarz, co sądzicie o tych newsach. No i to tyle. Przepraszam, jeżeli się powtórzyłem kilka razy, a na pewno, ale po prostu nie byłem teraz przygotowany, bo szybko na spontanie nagrywam ten odcinek, także no. Do zobaczenia już niedługo w następnym odcinku z newsów i pamiętajcie o specjalu na 300 subów, także subskrybujcie, no i do zobaczenia. Siema!